Robert Kubica!
Podstawową rzeczą jest po prostu e, niezatrzymywanie się.
Dziesiąta edycja Ogólnopolskich Mistrzostw Mechaników przez dwa dni emocjonowała miłośników motoryzacji. Partnerem strategicznym tego wydarzenia był Platinum ORLEN Oil. Polski lider w dziedzinie produkcji środków smarnych i płynów eksploatacyjnych przygotował na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich wyjątkowe stoisko.
Sporo wyników jest dziesięć na dziesięć, to pokazuje poziom wiedzy. Widać potężne zaangażowanie, uśmiech na twarzy, co widać zresztą tutaj przy kolejnych osobach.
Młodzi ludzie mogli tam sprawdzić swoją wiedzę i odpowiedzieć na kilka często zaskakujących pytań. Jak poprawnie dobrać olej? Jak precyzyjnie czytać informacje na etykiecie płynu do chłodnic? Eksperci Platinum ORLEN Oil rozwiewali wszelkie wątpliwości.
Jesteśmy pierwszy rok, ale pierwszy rok od razu jesteśmy też w Akademii Młodego Mechanika.
Fajna atmosfera, także polecamy.
Chciałbym pogratulować wszystkim wiedzy. Naprawdę byliśmy pod wrażeniem. Większość uczestników bezbłędnie wykonała wszystkie nasze konkurencje. Gratuluję, dziękuję.